Jak w 14 dni stać się lepszym? To nie ściema, posłuchaj. Zamiast ściemniać, że od jutra będę lepszy, przetestuj wprowadzenie zmiany w ciągu 14 dni. Wyznacz od 1 do 3 zmian, jakie chcesz wprowadzić. Zacznij od jednej. Po pierwsze, musi być to jakiś cel jakościowy, na przykład nauka języka obcego bez rozpraszania. Musi być jakaś hipoteza, czyli jeśli będę uczyć się go 2 razy w tygodniu po 90 minut, to w ciągu 30 dni będę rozmawiał już na poziomie podstawowym. Ma to sens. Potem muszę wyznaczyć nawyki, kiedy i gdzie będę je wykonywał. Na przykład we wtorek o 18, w piątek o 17, bo to spokojniejsze dni i wtedy będę się uczyć w bibliotece. Tak, istnieje taki budynek. Aby nic mnie nie rozpraszało. Następnie przejdziemy do ochrony przed rozproszeniem i zastosujemy metodę 3 warstw. Po pierwsze, warstwę środowiska. Telefon będzie w trybie samolotowym i będę miał słuchawki w trybie noise cancelling. Po drugie, zasada zespołowa. Poproszę bliskich, aby mi w te dni, w tej godzinie dali przestrzeń do nauki. Po trzecie, zmienię nawyki, czyli wieczorem w poniedziałek i w czwartek przed dniami nauki spakuję osobną torbę z książkami i położę ją w przedpokoju, żeby pamiętać ją zabrać. Po piąte, muszę wyznaczyć jakiś miernik sukcesu. 20 nowych zapamiętanych słówek tygodniowo. Dobry wynik. Kto mnie sprawdzi w tym? Co 14 dni usiądę z czatem GPT, aby sprawdzić moją wymowę i zrozumienie. No przecież on kuma, może ze mną gadać, nie? I ostatnia rzecz, zobowiązanie. Co 14 dni wypiszę słowa, jakich się nauczyłem na moich social mediach. I teraz już wiesz,